Dzień dobry.
Hello everyone.
Siema Remi.
Siema Miro. Oh, new camera. How much it cost?
<laughs> Zabuliłem 13 PLN-ów, nie?
Listen people! Nie uwierzycie, co się stało.
Co się stało?
My bike! Ukradli mi rower! Ale na szczęście umbrella zostawili.
Ty tego nie czujesz. Wymawia się umbrella. Ale nic tu po mnie. I'm late. Muszę lecieć, bo za 2 minuty i 43 sekundy dzwonek. See you later, alligator.
Ale czy do was naprawdę nie dotarło? Ukradli mi rower! I czym ja teraz będę do school dojeżdżać?
I ty się dziwisz, heute jest 13, piątek 13.
Poniedziałek, nie?
Miruś, nie wdrabiajmy się w szczegóły. Heute jest 13, a skoro jest 13, to trzeba było twój Fahrrad na zaczas zaczasnąć i trzymać w piwnicy. A najlepiej to się zamknąć in einem Wohnblock auf dem Land. A teraz to co? Pewnie potrzebujesz pomocy, bo trzeba utrzeć nosa temu złoczyńcy.
No ale jeżeli to będzie uczeń?
Jeżeli to będzie uczeń, to postawię mu pałę.
Miruś, to może ty mi pomożesz odzyskać my rower?
<laughs> No wiesz, w Komando Foki nie uczyli nas takich trików, nie? No ale w zamian mogę ci strzelić ortodoksyjnie generalną fotę, nie?
To może Krystyna Konfir na wspólną potochę?
Bardzo ładna fota, bardzo ortodoksyjna. Teraz jedna generalna sprawa. Musimy wrzucić te foty na e-pulsa, nie? Ale nie mamy komputera, nie?
No to ja może skoczę po panią informatyczkę.
Najlepiej po obie, nie?
No, jak trzeba, to trzeba.
Dzień dobry. A co to za kundel, he?
To nie jest żaden kundel, to jest rasowy pies, labrador.
Ja cię pędzę, to było poniżej poziomu Forresta Gumpa. <laughs> No dobra, Aleksandro, słuchaj, jest taka sprawa, nie? Musimy rzucić foty na e-pulsa, nie?
Epuls? Czy ja dobrze słyszałam? Przecież to jest zakazana strona, proszę nawet tej nazwy przy mnie nie wymawiać.
Ale co z fotami, nie?
Generalnie to możemy je wstawić na oficjalną stronę naszego liceum. To ty wejdź notebooka, pisz hasło i nie uwierzysz, co się stanie.
A co się stanie, he?
Zalogujesz się?
Aha! No dobrze, a jakie jest hasło, nie?
Ale to jest tajne hasło, top secret, Labrador.
Ależ ortodoksyjne hasło, w życiu bym się nie domyślił. Dobra, jestem teraz w goglach, co dalej?
Koniecznie wyjdź z Google i wpisz www.sklodowska.szkola.tczew.pl.
Okej. Dobra, ale proszę mi się nie patrzeć na ręce, dobra? Nie lubię, jak mnie patrzą na ręce. No dobra, okej, ale czemu ta myszka ma jeden przycisk, a?
To jest bardzo dobre pytanie. Bardzo dobrze, że są pytania, proszę pana.
Generalnie ta myszka ma jeden przycisk, bo to nie jest PC.
Brawo, pani Emilio! Dzisiaj za poprawną odpowiedź można otrzymać ode mnie czekoladkę.
Och, dziękuję. No nic, na nas już pora. To my będziemy leciały. Jeszcze zgram na dyskietkę. A ja wydrukuję.
Miruś, co ty tam oglądasz?
A takie tam foty, nie? Tutaj ja z Chuckiem Norrisem, nie? Tutaj ja z Rasiakiem, czyli z Van der Drwalem w Holandii. <laughs> A tutaj z czasów, gdy byłem jeszcze komandosem, nie? A tutaj patrz, patrz, cała seria, jak uczniowie zarzucają szlumpa na barę, nie? <laughs> A, dobra, jak to, o, nic to po mnie, jak to mówią, shalala in the morning, shalala in the evening, goodbye.
Dzień dobry, pani Aniu! To okienko?
Tak, całe 45 minut odpoczynku, 3 razy 15 minut plus 20 minut przerwy.
To może ja tutaj koło pani usiądę, mogę, tak?
No dobrze.
Dzień dobry, proszę państwa. Panie, a co pan? To jest moje miejsce.
Ale ja pana w tym momencie nie rozumiem.
No ludzie, ja tu jestem dyrektorem i ja tak chcę.
Czy to jest jasne, czy to jest bez sensu?
To jest bez sensu. Jak pani może mówić, że coś jest bez sensu?
A no właśnie, hej, dziewczyno Karolino, co o tym sądzisz?
Ja wszystko nie wiem. Osobiście podzielam zdanie obu panów.
To jest niezgodne z drugą zasadą termodynamiki.
A co mi pan tu gada? Człowiek to musi wejść w krwiobieg.
Ja mam prawo mieć swoją filozofię. Ten image, optymizm jest ważny. Bez niego świat byłby straszny.
O, ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że doceniasz jego ogrom, ale cii, cii, proszę ciszej. Bardzo mnie dzisiaj boli głowa, gardło i kolano nie chciało iść samo. A teraz proszę, usiądźmy i w ciszy przedstawmy swoje prośby.
Ale tutaj porno, to znaczy parno.
Jak na Jowiszu kosmos.
Co? Gorąco panom! Rzeczywiście, prawie jak na Jamajce. Lecę, pa!
Panie dyrektorze, moglibyśmy w naszej szkole założyć klimatyzację. Mogłabym zrobić wstępny kosztorys.
Pani, to są koszta, nie żadne duperele czy ceregiele. Najsamprzód toalety, potem klimatyzacja. Pani sobie nawet sprawy nie zdaje, ile sześć toalet może kosztować. I znowu trzeba złom sprzedać, a dostawczego nie ma.
Małgosiu, dawaj, dawaj, co z twoją kondycją? Ty musisz koniecznie pójść ze mną na fitness, bo moja droga... No moja droga, nie oszukujmy się. Spójrz na mnie w końcu. 4 lata fitnessu robią swoje. Jeszcze tylko trochę tu się rzuci, trochę to i będzie dobrze. No, no.
Ale czekaj, czekaj, co znalazłam? Człowiek w dramatycznej sytuacji, prawda? Na pograniczu prawa dwóch narodów, dwóch religii, czy dwóch sprzecznych idei, prawda? To sytuacja, prawda, typowa dla romantyzmu, prawda?
Niunia, ja romantyczna. <laughs> Nie, nie, nie. Sobie lepiej tutaj usiądź, odpocznij, a ja ci opowiem, jak ostatnio robiłam naleśniki.
A co ty nauczyłaś się gotować?
Piłaś?
Po prostu mój mąż mnie prosił, mój synek mnie prosił, to zrobiłam już im te naleśniki. Słuchaj, Ewka dała mi świetny przepis, świetny przepis. Mówi, no nie da się tego spaprać. Słuchaj, robię te naleśniki i co, no? Dziury. Dzwonię szybko do Ewki, w jednej ręce ta patelnia z tymi naleśnikami, w drugiej ręce ten telefon. Mówię, Ewka, Ewka, no nie wyszło. Mówi, no jak to, przecież to niemożliwe. Mleko dałaś? Dałam. Cukier dałaś? Dałam. Mąkę dałaś? Dałam. No i co, no i co? I co? Dziury, dziury. I od tego czasu wprowadziłam, moi państwo, w moim domu dietę tak zwaną NŻW. Nie wcale.
No, prawda. Prawda, ja miałam podobną, prawda, sytuację w domu z gotowaniem, prawda? Baby, co tam się tak brzydko bawisz pod ławką? Prawda, ale wracając tutaj do sprawy, <clears throat> czy mi się wydaje, czy ty coś przeżuwasz?
Opędzelkuj się.
W każdym bądź razie, prawda? Miałeś mi pokazać nowy numer Avanti.
No tak, tak, żabciu, gdzieś tu miałam. Proszę. O. Proszę, to było bodajże na stronie 19. Proszę, bluzka, bluzka, 256 zł. To jest chore, chore. Nie, ale ją muszę mieć. Ale 256 zł za trochę materiału i koronek, to jest chore.
To jest niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Ha, miladies, jeśli mowa o drogim shopping, to osobiście jadłem kanapkę za 5 euro w Espaniola. Ale nie będę się chwalił, mam bardzo ważne zebranie.
Prawda.
Buenos Aires, senioritas.
Ty widziałaś, jak on śmiesznie idzie?
Tylko bez śmiechu kwichów mi to, ja?
A proszę, powiedzcie mi kawał jakiś.
Pędzelku, precyzyjnie, moi drodzy, żeby była jasność. Ja lubię, jak jest krótko, zwięźle na temat. No, no.
No, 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 kobiety zawsze mówią tylko no i no. I nigdy nie wiadomo, czy chodzi o no, czy no. Od małego już tak mają.
Żuczku, jaki to ma być kawał? Obezwładniający, paraliżujący, paralityczno-drgawkowy.
Taki z podtekstem. <laughs>
Na wszystkie świętości! Nie, nie zgadzam się. Wyczuwam w tobie zło.
Dziwię się, naprawdę dziwię się, prawda, że wyjeżdżasz tu, prawda, z takim czymś.
Dobra, dobra, red light, red light. Bez podtekstu to jest porządny lokal.
To może ja opowiem kawał. Przychodzi Jasiu do lekarza, lekarz go pyta: Jasiu, co się stało? Odpowiada: kuleję z matematyki. Widzę, że nieśmieszne, to może ja już pójdę.
Dajesz nie poznajesz mnie.
Aha, zapomniałbym. Moje chłopaki grają na macie. Macie piłkę i gracie.
Nie rusz się, to potrafisz na tekst.
No kurde, żabciu.
Achtung, Achtung, proszę państwa, dzwoniło już.
Dzwonka nie było słychać?
Zapraszam na lekcję, no.
Dzwonek! Dziennik druga!
Na czas.
Koniec!
Koniec!